Dobra. E, słyszycie mnie? Pewnie tak. Na to e, cały etap otwierania, otwierania prezentów był bez kamery. Nie chciało mi się. I to było strasznie nużące, kurde. Zasypiałem tutaj, pod koniec już zasnąłem, dwa dni męczarni było, żeby to otworzyć. Bo ja to ręcznie otwieram, nie mam ustawione, żeby yy, automatycznie, automatycznie się dodawało, bo po, potem znowu sobie zrobię przerwę, zapomnę, gdzie to jest i potem będę ten i będzie mi cały czas dawało śmietnik, chociaż już go wbiję i wolę ręcznie to rozdawać, fajniej jest jak ten. Jak widzisz, jak dodajesz, to fajnie mi. Eee, fajniejszy efekt jest. Dobra. Mamy pięć prezentów od Mikołaja. Pięć Santa Boxów. Mamy pięć Santa Boxów. Włączyłem kamerę, bo żeby była reakcja na tym, na momencie, kiedy poleciał mi Santa Hat różowy. Nie ma kamery, akurat szkoda. Info. I tak, takie rzeczy tutaj mogą polecić. Szczerze? Mnie tylko te dwie interesują. Ultradeble, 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 ultradeble. Jezu, te, tyle syfu, kurwa, którego nie można sprzedać. Mam tylko pięć podejść. Eee. Dobra. Ludzie! Wszelkiej maści! Nadeszła wiekopomna chwila. Otwarcie zielonych pudełek. Gdzie? Jezu. <laughs> Dobra, otwieramy pierwsze. Już mnie gardło boli od darcia mordy. Santa, Santa, Santa przez godzinę, ale próbuję. Dawaj coś dobrego, dawaj coś dobrego, dawaj coś do...
Dobra. O dobra, oddalimy się na całego, żeby było widać, nie? Dobra. Dawaj coś dobrego! Leci pierwszy! Klikam! Klikam pierwszy Santa! No jakiś gówno, ultra level. Nie! Kurwa! Co to jest? Ale klikam. Jakiś chaos ich czekajcie, zobaczmy, co to jest. Animation. O, jest, co to jest? No. Dobra, ale czemu to jest animacja? Może by tak ładnie napisać, czego to jest. Dobra. To było to? Tak, to to. Tak, to to. I tak. Pierwsza. Pierwszy boks okazał się dupą. Bomba nie wypał, dobra. Kurwa, no świecie ty. No, świeć. Pulsuj, kurwo. No, no pulsuj, no. Dawaj powera! Da, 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 da. Losowanie maszyna komory jest pusta i zwolnienie blokady i... I... Kurwa, znowu! Nie, kurwa! Nie! Ja chcę zieloną czapkę, kurwa!
Dobra. Co? Jakiś fungal teraz. Fungal. Co to jest? Kolejny jakiś wiatr. O, zielony. Zielony teraz! Najpierw czerwony, teraz zielony. No ja pier... No widzicie.
Miałeś zjeść hot
Dobra. Znowu ten fungal. Tym razem najpierw czerwony, teraz zielony. Nie, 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 nie. Daj mi coś materialnego! Nie, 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 nie. Dawaj! Losuj, komoro! Losuj! Maszyna losująca, kurwa! Odwieź się ty. Już mnie odpierdala od tych, od, od tych prezentów, otwierania tego. No. O, dobra. Komor! Zwolnij. Dawaj! Aha, chyba bateria już siada. Dawaj! Maszyna losująca, działaj! Chyba masz. Aha, chyba bateria zdechła. Dobra, inaczej! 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 Chomik, pomóż mi, kurde! Dawaj! Dawaj, czapę! Dawaj! Dawaj, czapę! Dawaj, czapę! Dawaj, czapę! Czapę, czapę, czapę! Dobra. Otwieram, otwieram, otwieram! Co to? Kurwa, dziesięć milionów! O, najgorszy drop jaki jest! Uwaga, lecimy! Kurwa, wszystkie te... Te gówno samo mi da!
A dziurę, tak? Jaki to jest? Biały, tak? O! Co to kurwa jest? Niebieski taki. Ja lubię kurwa niebieski. Ty się zamknij. Uwaga! Ostatnia nadzieja! Dawaj kurwa dropa! Dawaj dropa! Ostatni prezent! Dawaj kurwa! Dawaj! Dawaj! Nie kurwa! dziesięć milionów i wszystkie te głupie animacje! Ku, jaka chuja! Nie. A, a cały, tak? Co to kurwa jest? Dobra. Nie. Nie, to jest kurwa jakiś żart. Kurwa, zamknij mordę. Tyle godzin stania. I takie gówno dostać, ne? Pod koniec.
czterdzieści milionów żeśmy uzbierali z tych, yy, tych. czterdzieści milionów i mamy tak. To jest końcowy efekt po, po prezentach. pięćdziesiąt pięć sześćset i pięćdziesiąt i pięćdziesiąt cztery bonusu. To jest finałowe zakończenie świątecznego eventu, kurde. dwadzieścia procent do dwustu w smithingu. No ale kurde, nie jesteśmy. Przynajmniej mamy to. E. Dobra, zabieram z powrotem swoją koronę. Też śmieci muszę zdjąć. No i dobra. I to byłoby na tyle. Kaka. Jedyne to dobre z tego to tylko exp jaki wbiłem. Jedna czapka za siedemdziesiąt milionów. No i dobra. Tym finałowym akcentem kończymy to. Nara. Czekajcie. Pa.